Po śmierci ludzie trafiają do niekończącej się kolejki, gdzie Bóg decyduje, jakie życie będą prowadzić dalej. 10 sierpnia 1941 roku, przyczółek smoleński. W środku II wojny światowej żołnierze często stają twarzą w twarz nie tylko z wrogiem, ale także z własnymi lękami. Wojna to miejsce, gdzie ujawniają się ludzkie cechy, a każdy postępuje zgodnie ze swoim sumieniem. Gleb, prosty żołnierz Armii Radzieckiej, znalazł się w piekielnych warunkach. Wrogowie otoczyli ich ze wszystkich stron, strzelając z zabójczą precyzją. Gleb znajdował się głęboko w okopie, praktycznie w idealnej pozycji. Jednak jeden z jego towarzyszy opuścił bezpieczny okop i został trafiony kulą. Będąc świadkiem śmierci swoich towarzyszy, Gleb nie wycofał się ani nie poddał. Kontynuował ostrzał wroga i bez wahania postanowił pomóc rannemu towarzyszowi. Czołgając się kilka metrów po polu bitwy, próbował zaciągnąć rannego z powrotem do okopu, ale postępy były boleśnie powolne. Zdając sobie sprawę, że liczy się każda sekunda, Gleb wstał, ale gdy był już tylko kilka metrów od celu, został trafiony wieloma kulami w brzuch. Upadając na ziemię, próbował złapać oddech i zebrać siły, aby ponownie wstać, ale jego ciało go zawiodło i zmarł. Chwilę później Gleb otworzył oczy i znalazł się w zupełnie innym miejscu. Wokół niego był tylko piasek i długa kolejka ludzi, wszyscy zupełnie różni od siebie. Siedzący obok mężczyzna wyjaśnił, że Gleb zginął, ale nie ma powodu do obaw. Znajdował się na początku kolejki, Andre był 87, a Gleb 88. Żołnierz był oszołomiony, nie mogąc pojąć, co się dzieje, co wzbudziło ciekawość innych osób wokół niego. Andre i urocza kobieta o imieniu Sofia szybko zorientowali się, że Gleb jest nowy, przybył tu po raz pierwszy i jest sceptyczny wobec dziwnych ludzi wokół niego. Gleb założył, że żartują sobie z niego lub wyśmiewają go, ale rzeczywistość szybko dała o sobie znać, gdy odwrócił się, aby spojrzeć na koniec kolejki. Przed nim rozciągały się miliony zmarłych ludzi, wszyscy mający nadzieję na szansę reinkarnacji i nowe życie. Można powiedzieć, że Gleb trafił do raju, będąc dopiero 88 w kolejce, miał bardzo realną szansę na otrzymanie nowego życia w nadchodzących latach. Kontynuując oprowadzanie nowo przybyłego, Andre wyjaśnił, że ludzie są jak gwiazdy, niektóre stare, inne świecące od niedawna. Andre odrodził się 27 razy, a Sofia 40, ale każde życie przeżyli z godnością i szacunkiem. W swoim ostatnim życiu Sofia była księżniczką w Austrii, a Andre artystą cyrkowym we Francji. Gleb pozostał podejrzliwy, próbując zrozumieć, jak ci ludzie z innych krajów mogą go rozumieć. Andre i Sofia wyjaśnili, że raj jest miejscem uniwersalnym, gdzie każdy słyszy w sposób, który ma dla niego sens. Sofia słyszała i mówiła po niemiecku, Andre po francusku, ale oboje doskonale rozumieli radzieckiego żołnierza. Chcąc udowodnić sobie, że nie śni, Gleb poprosił, aby uderzyć go w twarz tak mocno, jak to tylko możliwe. Andre ostrzegł go, że takie działania są tutaj bezcelowe, ale dał mu delikatnego liścia, aby zilustrować swoje słowa.
Sofia dodała, że dotyczy to nie tylko bólu, ale także przyjemności, ponieważ ludzkie emocje, uczucia i doznania po prostu nie mają zastosowania w tym miejscu. Gleb ponownie próbował racjonalnie wyjaśnić to, co się działo, sugerując, że być może jest w śpiączce lub pod wpływem silnych środków przeciwbólowych, ale rzeczywistość była surowa i nieubłagana. Akceptując prawdę, odwrócił się w stronę początku kolejki i zauważył dziwną kobietę siedzącą na krześle. Według Andre i Sofii była ona samym przeznaczeniem, decydującym o tym, kto narodzi się w następnym życiu, jeśli ktoś zasłużył na tę szansę. W tej chwili spała, obserwując ludzi z prawdziwego świata. Nie ingerowała bezpośrednio w przyszłość nikogo, ale z góry określała, gdzie i kiedy każda osoba się narodzi. Nagle krzyk o pomoc przebił się przez szepty. Pędząc w kierunku tego dźwięku, Gleb zobaczył złośliwego mężczyznę próbującego ukraść buty niepełnosprawnemu, który nie mógł chodzić. Łobuz uważał, że buty są bezużyteczne dla kogoś, kto nie może stać, ale Gleb stanął w obronie słabszego i zażądał zwrotu butów. Kiedy bandyta stawiał opór, żołnierz podjął zdecydowane działania, zakopując go po szyję, aby dać mu nauczkę. Gleb był poruszony nie tylko okrucieństwem jednej osoby, ale także obojętną reakcją wszystkich innych. Czas mijał, a kolejka powoli zaczęła się przesuwać, ale zbyt wolno, aby Gleb mógł już teraz odebrać komuś życie. Mając przed sobą wiele lat, bawił się z dziećmi i zbliżył się do Andre i Sofii, dzieląc się opowieściami o życiu w Związku Radzieckim. Nauczył ich, jak prawidłowo salutować żołnierzom i pionierom i ostrzegł ich przed szkodliwymi i destrukcyjnymi nawykami. W miarę jak przybywało coraz więcej ludzi, Gleb osiedlił się w dziwnej otchłani, utknął między niebem a ziemią, czekając na swoją szansę na nowe życie. Wiele lat później na horyzoncie pojawił się transporter, a kierowca zbierał dusze, aby zwrócić je do świata żywych. Wkrótce sama los zaczęła rozdawać bilety, dając nowe życie wszystkim stojącym w kolejce. Gleb również otrzymał szansę i poprosił o ponowne narodziny jako mężczyzna w Związku Radzieckim. Los przypomniała mu, że nikt nie ma prawa wyboru, ale w jego przypadku zrobiła wyjątek, biorąc pod uwagę jego przeszłe czyny. Był żołnierzem i zginął jako bohater, więc los dała mu możliwość powrotu do ojczyzny. Tam wręczyła mu kartkę papieru z czarnym tekstem, którego pierwsze słowo brzmiało autyzm. Gleb pokazuje kartkę Andre innym stojącym przed nim w kolejce. Reagują z szokiem i przerażeniem, mówiąc mu, że otrzymał czarny bilet na swoje następne życie. Według wszystkich stojących przed nim lepiej byłoby umrzeć szybko, niż żyć takim życiem, ponieważ nie obiecuje ono nic poza bólem i cierpieniem. Awanturnik jest jednak podekscytowany, ponieważ w przeciwieństwie do Gleba jedzie do Norwegii, aby zamieszkać z rodziną milionerów. Andre odrodzi się w Paryżu, a Sofia zostanie córką amerykańskich miliarderów. W opinii łobuza jedyną przyszłością, jaka czeka Gleba, jest życie jako dziwak lub występy w cyrku objazdowym. Przerażony tym, co go czeka, Gleb postanawia porozmawiać z kierowcą, aby dowiedzieć się, co jest napisane na jego kartce.
Kierowca wyjaśnia, że autyzm wcale nie jest chorobą, ale zaburzeniem neurologicznym, które utrudni mu nawiązywanie kontaktów z ludźmi. Może mieć trudności z nawiązywaniem przyjaźni i może nigdy nie mieć dziewczyny, ponieważ inni będą postrzegać go jako innego. Słysząc to, Gleb wraca do Los, aby poskarżyć się na swoją przyszłość. Jest oburzony, że wszyscy inni mają szansę na normalne życie, podczas gdy jemu przypisano coś, co postrzega jako cierpienie. Los jest na niego zła, ponieważ inni czekali w kolejce przez wieki, aby uzyskać dobre życie, podczas gdy Gleb jest tu dopiero od kilku lat. Ludzie w kolejce również go nie wspierają, przypominając mu, że naprawdę liczy się nie to, kim się urodziłeś, ale jak żyjesz. Liczy się godne życie, aby następnym razem znaleźć się na początku kolejki, a nie na końcu. Gleb upiera się, że chce być użyteczny dla społeczeństwa, a nie ciężarem, ale to tylko bardziej rozgniewało Los. Jeśli uważa, że ludzie z niepełnosprawnościami nie mogą być wartościowi, mówi mu, że może przejść na koniec kolejki i czekać na to, co wyobraża sobie jako lepsze, szczęśliwsze życie. Wściekły Gleb krzyczy na Los, mówiąc, że nie chce żyć jako kaleka ani być traktowany jak wyrzutek. Los jest wściekła, jego słowa obrażają wszystkich z chorobami lub niepełnosprawnościami, nawet jeśli borykają się z trudnościami, nadal są ludźmi, którzy zasługują na życie i prawo do realizacji swojego potencjału. Widząc jego prawdziwe nastawienie, Los inni wysyłają go na sam koniec kolejki, uznając, że nie jest jeszcze gotowy do reinkarnacji. Na wpół oszalały Gleb robi, co mu każą, podczas gdy kierowca zbiera dusze, aby zabrać je do świata żywych. W drodze powrotnej Gleb zauważa młodego mężczyznę, który nie może chodzić. Mężczyzna był niepełnosprawny, ale teraz uczy się stawiać pierwsze kroki i dziękuje żołnierzowi za to, że stanął w jego obronie. Nie boi się już ponownych narodzin i jest gotowy na każdy los, ponieważ nauczył się, że na świecie zawsze są życzliwi i wyrozumiali ludzie. Obserwując to, Gleb zdaje sobie sprawę, jakim był głupcem. Życie jest największym darem i nikt nie ma prawa odrzucać takiej szansy. Żałując swojego wybuchu, biegnie z powrotem do ciężarówki, decydując się na ponowne narodziny jako chłopiec z autyzmem. Wkrótce Gleb urodził się z autyzmem. Jego życie stało się ciężką próbą, szkoła odmówiła mu przyjęcia, a inne dzieci bezlitośnie się z niego wyśmiewały. Dziewczyny go unikały, a jego stan neurologiczny sprawiał, że był jeszcze bardziej zamknięty w sobie. Pozostając w domu, Gleb skupił się na nauce i nauczył się grać na harmonijce. Jednak ciągłe wyzwania nadwyrężyły relacje jego rodziców i pewnego dnia ojciec po prostu odszedł. Jego matka nigdy jednak nie zrezygnowała z niego i robiła wszystko, co w jej mocy, aby wspierać syna. Minęły lata, a Gleb wyrósł na tego samego introwertycznego młodego mężczyznę z autyzmem. Pomimo swojego stanu znalazł sposób, aby zrealizować swój potencjał i stał się genialnym naukowcem. Wystąpienia publiczne przerażają go, ale wsparcie bliskich daje mu siłę, by iść naprzód. Osiągnął wszystko, o czym większość ludzi tylko marzy, a autyzm nigdy go nie powstrzymał. Obserwując go z góry, Los był zadowolony, że Gleb nigdy się nie poddał i udało mu się zbudować sensowne życie w swojej nowej egzystencji. Dla kontekstu, około 1 na 88 osób na świecie wykazuje oznaki autyzmu.
Dmitrij Szostakowicz, wielki kompozytor XX wieku, Grigorij Perelman, genialny matematyk, Kim Peek, cudowne dziecko, które zainspirowało film Rain Man, oraz Daryl Hannah, znana amerykańska aktorka, wszyscy mieli autyzm. Jednak nigdy nie przeszkodziło im to w osiągnięciu wielkości, sławy i sukcesu. Jedynymi prawdziwymi barierami są te, które tworzymy w naszych własnych umysłach. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.